Witam serdecznie na W G Warmia. Dzisiaj organizujemy drugi trening z miejscowości Zofijówka. Powtarzamy. Mamy osiemnastego lipca. Zbliża się godzina ósma czterdzieści pięć. Pokażę pogodę. Jest bardzo ładnie dzisiaj. Słońce wysoko. Także za chwilę wypuszczam i robimy start. Ach, poszły ostro. Pogoda powoli się u nas stabilizuje, bo wiecznie pada. Później też mają jakieś burze przejść, ale jeszcze mają trzy godziny do pogorszenia pogody. <coughs> Także to tyle. Pozdrawiam, dobry lot. Jeszcze chwilę popatrzymy.